Proszę bardzo. Szanowni Państwo, wszystko przygotowane, wszystko gotowe. Tor sprawdzony, zawody wspaniale nam się dzisiaj odbyły. Pogoda, myślę, też dopisuje, ponieważ jak jest gorąco w ferworze walki, to dobrze też się jest schłodzić. Szanowni Państwo, w tej szczególnej chwili, w tym szczególnym momencie dla naszego miasta, gdzie będziemy otwierać za chwilę, przecinać symboliczną wstęgę otwarcia tego pięknego toru nartorolkowego, który będzie służył rzeczywiście naszej całej społeczności tomaszowskiej, ale myślę, że też będzie naszą wizytówką reprezentacyjną, reprezentacyjnym obiektem i na województwo, i na kraj. To przy takiej okazji zaszczycili nas, drodzy Państwo, szczególni goście. I cieszymy się z tego faktu, że właśnie w takim momencie jesteśmy w tym składzie. Szanowni Państwo, zacznę może od sportu, bo tak to się godzi powiedzieć, gdy jest właśnie uroczystość sportowa. Zaszczycił nas swoją obecnością pan prezes Polskiego Związku Narciarskiego, pan Apoloniusz Tajner. Znany wszystkim twórca sukcesów Adama Małysza. Drodzy Państwo, są z nami władze samorządowe, jest pan poseł. Witam jak najserdeczniej pana posła Mariusza Grada, posła naszej ziemi. Cieszę się, że jest z nami pan marszałek województwa, pan Krzysztof Grabczuk. Witamy, panie marszałku. Cieszę się, drodzy Państwo, że wspólnie samorządowcy tomaszowscy też są na tym otwarciu. Witam pana wicestarostę Jana Wójtowicza. Również witam serdecznie pana wójta gminy Tomaszów Lubelski Antoniego Wawrycę. Drodzy Państwo, również miasto Tomaszów jest reprezentowane i to bardzo silnie jest z nami pan przewodniczący Rady Miasta Marian Łysiak. Ale i radni tomaszowscy, pani radna Janina Iwanicka, także pan radny Leszek Troszczyński. Cieszę się, drodzy Państwo, że są sąsiedzi z zamiedzy, bo wójta Wawrycę uważamy za swojego, prawda, to tak mocno blisko. A sąsiedzi z zamiedzy to jest Susiec. Witam pana przewodniczącego Rady Gminy Susiec Zbigniewa Naklickiego.
Drodzy Państwo, i znów nasze wspaniałe podwórko sportowe w dwóch rolach. Specjalnie nie wymieniałem wcześniej, ale jest pan Ryszard Koprowski, którego witam serdecznie jako przewodniczącego Lubelskiego Okręgowego Związku Narciarskiego, ale jednocześnie też wiceprzewodniczącego Rady Miasta w Tomaszowie Lubelskim. Drodzy Państwo, jest także, którego słyszeliśmy już dzisiaj, donośny głos i organizator wielki sportowy, wiceprezes Lubelskiego Okręgowego Związku Narciarskiego, pan Waldemar Kołcun. I dopełnić wypada, że jest z nami pan wiceburmistrz Tadeusz Żółkiewski, a także gospodarz tego obiektu, pan Stanisław Koper. Drodzy Państwo, jak to na kartce, różna kolejność, ale witam jakże bardzo serdecznie z Zamościa pana dyrektora Jerzego Zarębskiego. I tak patrzę, mam nadzieję, że nikogo nie pominąłem, ale drodzy Państwo, jeśli pominąłem, to zazwyczaj się później na końcu jeszcze wypowiada i wtedy jest jeszcze lepiej, dlatego że bardziej słychać i bardziej widać tą osobę. Mam nadzieję, że tym razem tego nie będzie, ale witam wszystkich Państwa serdecznie na tej naszej uroczystości, bo rzecz naprawdę, naprawdę ważna w Tomaszowie. Drodzy Państwo, zapraszam, może ktoś z gości zechce wypowiedzieć kilka słów związanych z naszym torem, bo drodzy Państwo, warto, dlatego że obiekt finansowany i współfinansowany przez Urząd Marszałkowski. Tutaj wielkie podziękowanie czynię na ręce pana marszałka za to, że udało nam się to wspólnie zrobić. To jest piękny przykład współpracy samorządu, samorządu wojewódzkiego i samorządu gminnego, samorządu miejskiego. Panie Marszałku, dziękujemy naprawdę bardzo serdecznie. Dziękujemy i myślę, że jest to dowód na to, że w Tomaszowie ta współpraca wychodzi bardzo dobrze, z wielkim pożytkiem. I myślę, że jeszcze nie raz się na tym polu sprawdzimy, bo oczekujemy na kolejne przedsięwzięcia, inwestycje. Pan marszałek chyba wie, jakie bardzo potrzebne zresztą w mieście. I zapewniamy, że jak my się za to weźmiemy, to zrobimy to tak jak ten obiekt. I on będzie świecił przykładem, będzie bardzo reprezentacyjnym nie tylko w województwie, ale właśnie w całym kraju. Zatem zapraszam serdecznie i proszę do zabrania głosu.
Panie pośle, panie burmistrzu, panie prezesie, szanowne panie, szanowni panowie, ponieważ pan burmistrz mnie niejako wywołał do głosu, ja chcę powiedzieć, że kiedy na moim biurku pojawił się ten wniosek, mój przyjaciel Apoloniusz Tajner trzy razy do mnie dzwonił i pyta się, już załatwiłeś to, czy jeszcze nie załatwiłeś?
A ponieważ kiedyś razem pracowaliśmy, pełniliśmy funkcję wiceprezesów Polskiego Komitetu Olimpijskiego i znamy się od bardzo wielu lat. Pan Apoloniusz Tajner od wielu lat jest prezesem Polskiego Związku Narciarskiego. Ja byłem kiedyś prezesem Polskiego Związku Zapaśniczego. Wiecie Państwo, że narciarze, żeby daleko skakać, to muszą się mocować. My z kolei, żeby dobrze walczyć, musimy też skakać i jeździć na nartach. Chciałem przede wszystkim bardzo serdecznie pogratulować Państwu tego obiektu. To jest taki obiekt wzorcowy. I zawsze będziemy wspierać tam, gdzie są ludzie, bo Tomaszów jest znany z tego, że ma wielu zapalonych sympatyków, którzy są siłą napędową, motorem dla dzieci i młodzieży. Jeśli w zasadzie od nich dzisiaj najbardziej zależy. Jeśli mamy ludzi, jeśli ci ludzie kochają dzieci, kochają młodzież, kochają sport, to okazuje się, że można w niewielkim środowisku urodzić się i zdobywać medale nie tylko na terenie naszego województwa, ale również i kraju. A jak Państwo wiecie, stąd zawodnicy należą do najlepszych w Polsce. I to jest pewien taki sukces, pokazanie pewnego symbolu, że możesz tutaj się urodzić, tutaj wychowywać i być najlepszym w Polsce, a możesz w przyszłości również reprezentować barwy naszego kraju. Chciałem bardzo serdecznie pogratulować. Rzeczywiście udało się tutaj stworzyć pewną taką grupę, bo bardzo często jest u mnie pan poseł Mariusz Grad. Rozmawiamy o sprawach ważnych dla Tomaszowa. Odwiedza mnie pan burmistrz, ale również pan przewodniczący Naklicki często przyjeżdża, mówi o Tomaszowie, ale również i o Suścu. To jest bardzo dobrze. Jeśli uda się stworzyć taką grupę działaczy, którzy żyją tym wszystkim, to dużo łatwiej osiągnąć sukces. Chciałem jeszcze raz bardzo serdecznie pogratulować, podziękować panu prezesowi Tajnerowi, bowiem rzadko zdarza się, że prezes Polskiego Związku Narciarskiego czy jakiegokolwiek innego przyjeżdża do mniejszych miejscowości i identyfikuje się z tym, bo wiemy, że tutaj można stworzyć coś dobrego. Gratuluję Państwu. Każda złotówka, pamiętajcie, zainwestowana w sport to 5-6 złotych oszczędności na innych dziedzinach życia. Dla Was, kochane dzieci, młodzieży, niech sport będzie życiem i życie niech będzie sportem. Poświęcajcie dużo wolnego czasu na sport, bowiem tutaj osiągniecie wielkie sukcesy, zdobędziecie wielką przyjemność życia.